Ludzi. Ale na duchy żadna nie działa.
No rzecz, ty ciągle masz idealny.
Bo ja farcę, nie wiesz? W ogóle zero skilla.
No wiesz, to jest tak gęsto, że...
Zero w ogóle żadnego skilla. Nie, ale na pocieszenie powiem ci, że kiedy grałem Legolasem, też miałem same takie dobrze i niskie.
No, to teraz już nie mam broni.
O kurna, sorry, miałeś...
Ja, no trudno już.
A i tak go nie zabiłem.
Ale ja go zdejmę.
No dobra, rób co. Dobra, i tak mam... Jeden troll jeden dla każdego, to jest sprawiedliwe.
No. Oj, to Aragorn, przepraszam.
Dobra, chodźmy. Tylko elfy przodem.
Dobra, dobra. Wiem, już raz nas tu go zablokował cwaniaczek Aragorn. Król, kurwa mać.
Bo jest królem. No właśnie.
To nie znaczy, że może mnie blokować.
O kurna, ja mogłem ja tu pierwszy, bo tutaj jest ręczna robota.
Nie do końca.
O jak aż się zlagowało. Dobra, pomogę ci trochę. Kasuj go. Fajnie, fajnie, że Arturze dali tą ściankę.
<laughs> Ale idiota z tego trolla.
Laguje. Nie podoba mi się to.
Zdjęty.
O, drabinki! Tam są drabinki! Chcę drabinki. Nie podobają mi się tylko
Czekaj, weź pauzę, zrób pauzę, zrób pauzę. Może coś się zmieni.
Nie. Musimy to widocznie przeczekać. Dobra.
O, przeszło.
Drabinki. Hopla. Dobra.
To będzie bardzo trudna gra i od razu przepraszamy za usterki techniczne.
No już minęły.
Tylko pamiętaj z tym tak. Okej.
Dobra, dobra. Jeśli się uda.
Cicho. Także...
Bo gra wskazuje na to, że się nie uda. Dobra. Pomogę ci, żeby nikt ci nie przeszkadzał. A, właśnie, muszę cię chronić przed strzałami. Ale liczy się jako jeden.
No niech będzie.
Dobra. Ty, ponieważ zdjąłeś trolla oraz Umakila, ty się tym zajmujesz.
Dobra, ja się tym zajmę, ty. Jestem zaszczycony. Gdzie to była akcja? Czekaj, Y, nie X. X czy Y? X, to.
Kurwa.
Ej!
Dobra.
To tak pilnujesz?
No sorry, no. Ale tam... Jeszcze raz ruszycie drakona, a wam łby urwę.
Dobra. Ręce z dupy porywam. Nie wiem jak, ale to zrobię. I znowu ma idealny, no.
<laughs> Bo ja cwaniaczek jestem.
Jeszcze jedzie na samych urukach.
Bo to są same uruki. A co? Nie, nie wstawaj, bo ci topór wsadzę ten, bo ci ten topór wsadzę w dupę.
Przypomnij mi, jaki ja mam celownik naświetlania nad tym kolor.
Niebieski.
Dobra.
Albo fioletowy.
Nieważne.
<clears throat> Ciekawe, czemu były te lagi. A, pewnie jakiś komunikat wyskoczył, dlatego to było.
No nic, ta seria najwyżej się O! Mój. Dobra, wylewaj. Wylewaj.
Na kogo?
Dobra.
A dobra, już wiem.
Wiesz, którym się odskakuje?
Nie. Z?
Sprawdź to. Chyba...
Z. Zgadłem, kuźwa. Kurde.
A co się robi tym trzecim batonem? Zapamiętaj, ten od A do Z to jest 6 batonów kolejno.
Paruję. Znaczy odbija się strzały.
Ten, którą trzymasz pod palcami, to 7 i 8.
Ej. Panie kolego.
Kurna.
Klawisz w dół.
<laughs> Ja nie mogę zejść nawet.
<clears throat> Krasnoludy.
Co?
Wygrywa z... Nie, nie dam się.
A masz. Niedobry jestem. Dobra. Kasuj tych dwóch i będziemy kwita.
Nie dam się pokonać.
Chodź.
No nie.
Dobra, tą rundę wygrałem.
Jednym trupem.
Ej, ale weź się nie drzyj, no.
No to było nie fair.
Co nie fair?
Ale tak czy siak nieźle szło, nie?
2-1 jest 2 do 1.
No dobra, ale żeby przegrać jednym punktem. Ty, a jak będzie remis?
No zdarza się.
Dodajemy po jednym punkcie? Nie, dobra, nie dodajemy.
Ja mówiłem, że farcę cały czas.
Ale czekaj, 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 czekaj. Ja to muszę zobaczyć. To będzie wiekopomna chwila. Cicho. Bo ktoś usłyszy. A następnym razem może wezmę Aragorna. To będzie wiekopomna chwila, uwaga.
A ja tylko znakomicie.
Haha. Czekaj, to będzie wiekopomna chwila. Uwaga! Start! Do tego należy się przyzwyczaić. Uwaga! To będzie dobre. Ło!
Piona! Miała być piona, nie żółwik.
No i tam.
Szczegół. Dobra, statystyki.
1, 2, 1, ale tak czy siak Legolas dalej prowadzi.
Ej.
A właśnie, obstawiajcie.
Konto.
Obstawiajcie, kto wygra? Czekaj. Potem jest taki poziom. Ile jest jeszcze poziomów zostało?
5. Bo mam piąty. Ja mam piąty. A przynajmniej ja mam piąty.
Nie, nie takie poziomy.
A czekaj, dzielimy się na pół, co nie?
No tak, czyli 26 tysięcy. O matko. Aleśmy narąbali.
Dobra. To wezmę tak.
Siłę kamienia może dla wszystkich.
Dobra, niech będzie.
Albo tylko dla siebie. Chociaż nie, dobra, jak chcesz.
Ja dla siebie nie...
Jak to w ogóle działa? O, zagrywka Balroga jest fajna.
Ale wezmę górski szał.
Jak tam chcesz. To może ja wezmę zagrywkę. Masz jeszcze 4000 chyba.
Oj, zagrywkę Balroga.
Nie, dwa. Masz jeszcze 2000.
To ja już za ciebie wezmę dla wszystkich, dobra?
Dobra, okej. Dawaj. Znaczy bierz.
No i teraz twoja kolej.
Moja kulpa.
No i też masz piąty.
Tradycyjnie. Z tego można bez napinania, tak na maksimum można na dwa razy zdjąć.
I ten, nie bierz ulepszeń na tę walkę wręcz, czyli te, że przytrzymać ósmy przycisk, bo przecież ty korzystasz z łuku.
Znasz to?
To?
Czekaj.
Zguba wojowników, to jest to działa na Uruk-haje. Nie, na człowieka. Czyli te Easterlingowie.
Nie, Elfia Furia raczej nie.
To samo co zemsta co...
Oj, a czekaj, jak mamy pola Pelennor, to to się mi może przydać. W ogóle się może przydać. To niestety na później. To bierzemy?
O co?
Zguba wojowników.
Dla wszystkich bierz.
Czekaj, parowanie i pchnięcie, tak? Tak.
Bierz dla wszystkich. Wszyscy na tym zyskamy i będzie fajnie.
No to sru. No, te 5000 przechodzi do puli. Cień honory.
Horrory.
Jak tam chcesz? No.
Dobra, teraz pola...
Część kolejna już wkrótce.
Czyli teraz. Co?